What? Pająk? Spadaj! No, tego nie będę podnosił. Okej, tam jest elfi korzeń, to też tego zgarnę. To coś jest? Nie. Dobra. Teraz tak, jak tam dalej podejść? Nie, tędy muszę... A, tak, trzeba pójść rzeką, dobra. A z drugiej strony jeszcze... On wrócił! Z drugiej strony i tak, jak dotrę tam na miejsce, to będę musiał podnieść też troszkę złomu, no bo tam oczywiście będzie coś do zebrania. Więc wpierw udam się do azylu. Okej, skoro tu już jestem, to teraz będę mógł zająć się sprzętem. Ej no, ruszaj tyłek. W pierwszej kolejności oczywiście moja własna postać. Claymore. Wygląda na to, że Claymore to jest najlepsza rzecz, która w tym momencie pasuje do mojej wielkiej łapy. Yep. Ostatnio nie miałem okazji, by ktokolwiek używał Claymora, więc tym razem się cieszę. Lubię ten typ miecza. Okej. Mod podręczny. Do kosztowności, do kosztowności. Półgrosz Qunari zobaczymy. Długi łuk, do kosztowności, do kosztowności. Te dialski też do kosztowności. Kara najeźdźcy. Surokie paluszki też broń jednoręczna. Te. No to do kosztowności, do kosztowności, do kosztowności. Dług, sztylet. Dwie tarcze, trzy tarcze, łuk agresji, wielki miecz łupieżcy, wszystko do kosztowności. Tak, to jest poziom? Dobra, kolejny łuk. Dalej złom. Łaska opiekuna, ten gniew Lowisa wygląda na lepszy, więc siok, nie, szron, odpada, łuk na jeźdźcy, do widzenia. Zrobiony drugi łuk też do widzenia. No, okej. Cassandra, trzymaj paluszki. Co za tarcza? Ohohoho. Dobra, półgrąż Qunari będzie lepszy w tym momencie. Tarcza Inkwizycji do kosztowności. Długi miecz frytyjskiego kapitana też do kosztowności. Ok, teraz Solas. Łabusa kostur. To do kosztowności. Ok, broń ogarnięta. Zbroja. Kaptur prosi na ogień na razie tutaj nie pasuje. Wezmę, dam mu elfi kaptur.
Nie no, w tym wygląda zbyt kretyńsko, żebym był w stanie to zdzierżyć. Tak, ty dostałeś już to. Okrycie zwiadowcy do kosztowności. Moja postać. Witamy z powrotem. Dobra, do kosztowności. Do kosztowności. I to jest mi sieci obecnie na mojej głowie rogatej. Nie wyglądam aż tak tandetnie, bo nie mam różowego pancerza. Za to Kassandrze mogę dać tę zbroję. A ten pancerz po prostu do kosztowności. Okej, akcesoria. Lepszy amulet magii. Solas! Trzymaj. Aha. Całej reszty już... Pas mikstury, pas notoniki. W sumie dobra, trochę się tak rozpędziłem. Gdzie te... O. To cofnijmy. I to... O właśnie. Dobra. Wróćmy do akcesoriów. Tak, tego pierścień zachwiania, co do? Nie, dobra, to nie będzie użyteczne. Warik. O, daleki strzał i kolczatki. Dobra. Pasa na razie mu nie damy żadnego. Dla mojej postaci. Sens uderzenia. Róg odwagi, bloki cięcie. Nie pamiętam, czy to jest to, czego używam, czy nie, ale w tym momencie mnie to nie interesuje. I mogę sobie pierścień zachwiania w sumie jeszcze nie, tutaj do ataku. O, można to odpuścić. Cassandra. Tobie dam ten ulepszony pierścień rogu odwagi i zachwiania. I Warik. Warik, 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 Warik. Nie, dobra. Masz. Moja postać ma jakiś amulet w ogóle? Nie patrzyłem, mówiąc szczerze, dobrze. Aha, dobra, no to amulet siły do kosztowności, amulet życiodajności też. To idzie won.
To niech zostanie. Amulet potęgi dla żelaznego byka też na razie niech zostanie. Czy to chyba już wszystko. Dobra, to teraz tak. Wpierw udam się do azylu i oddam te rzeczy, dzięki których można poznawać lepiej naszych przeciwników. To coś jest? O, jest. Obserwacja pacjenta. Dzień trzeci. Mniej drgawek. Częściowa reakcja na bodźce. Funkcje życiowe w normie. Jak na razie dwie próby włamania mieszkańców do kaplicy, by zabić mojego pacjenta. Tyle wysiłku, aby uratować jego życie, a oni po prostu chcą go zabić. Powiadomię Lady Cassandra, że pacjent powinien obudzić się przed porankiem. Okej.
How can you be so calm with everything you believe?
I have heard rumors of a way to reveal.
Has anyone dared ask? No, I do not think. Ah, Master Adar, may I have a word?
Okay.
What did you need?
Well, as you are Tal-Vashoth, people have asked. You grew up outside the Qunari homeland, but <sighs> there is no easy way to ask your thoughts on the Qun.
You can't take a breath in the Qun without someone deciding how long you should hold it. That's not a life for me.
Many won't accept your word by virtue of your birth. People ask how a Qunari could be Andraste's herald. It worries them if they believe it, and angers them if they do not. Convincing them of your good intentions will be tasking.
You'll think of something, Ambassador.
I hope so. It will be interesting. Strangely, your mercenary work is not so inflammatory. People are fabricating extravagant tales of your heroics.
There wasn't a group around that didn't want my help when a tough assignment came up. If you needed it done, Adar was at the top of the list.
I noticed. Leliana found a letter from the captain of your last company. He had nothing but praise for your skill in battle, but doesn't mention what part you play.
I was in charge of mercenaries storming the headquarters of the bandits we were to dispatch. We caught them by surprise. It was over before the sentries even blew their horns.
That is impressive. I hope life in Haven doesn't bore you compared to such exploits.
O. W sumie czemu nie?
There are some people who've made staying worthwhile.
How wonderful. Oh, you must tell me who they are.
<sighs>
<laughs>
You've brought back some fascinating things. We're putting them to good use.
I'll speak with you later.
Thank you again for what you've brought back.
Okej. Zobaczmy, czy teraz można coś zrobić odnośnie tego, co znalazłem. <clears throat> No ale zanim to zrobię, mam chyba 2 punkty do rozdania na bonus Inkwizycji. Tak, 2 punkty Inkwizycji. Wojska. Dobra, na początek się zabawię w znajomość, nie w znajomości, w tajemnicę. To się przyda. I to się przyda. Dobrze, teraz tak. Czy mam tutaj coś do odebrania? Nie. Prezent dla Bianki. Za chwilę na to rzucę okiem. Tutaj. O, zbuduj strażnicę.
To work?
No to można tutaj załatwione. W Orle. Prezentem dla Bianki zajmie się Leliana.
Let's see what we have.
I zdobywaniem pieniędzy. Tak, damy do tego Józefina.
At your service.
Jak to nie pójdę na wybrzeże Sztarunfu, lub gdziekolwiek indziej, będę musiał ruszyć tu. Poziom 4 do 7. Dobra, poczekam, aż będę miał poziom 6 i wtedy udam się do Val Royeaux. Dobra, teraz tak. Teraz muszę sprzedać złom. I zobaczyć, czy nie mogę wykuć przez przypadek lepszych rzeczy niż już posiadam.
Walk in peace.
Coś to jest ciekawego? Aha.
If you find anything we need, let me know.
Wii. Z Varrikiem na razie nie pogadam.
So if we get better horses, you think that'll make a difference?
Dobra, najpierw stwórz broń. Zobaczmy, co my tu mamy. Siekiera na jeźdźcy to jest... Aha. Czyli mam fereldeński wielki miecz, który ma mniejsze obrażenia niż broń jednoręczna. Super. Ta siekiera na jeźdźcy w sumie ma większe obrażenia niż broń, której używa Cassandra. A na razie mogę tak zrobić ją z czegokolwiek. Co to jest ciekawego? Przydałby mi się więcej skóry bryłkowca. No dobra, na razie sobie to odpuszczę. Jeśli chodzi o broń, to jestem na razie... Szkoda gadać. No, sprzedajmy wszystko. Tak lepiej. Zobaczmy, co za zbroję mogę sobie potworzyć. 95 pancerza, mocny płaszcz zwiadowcy. Aha, co tu jeszcze jest ciekawego? Aha. Czy mogę sobie zrobić mocny płaszcz zwiadowcy najwyżej? On jest dla kogo w ogóle? Tylko łotrzyk. <laughs> Mocna kolczuga zwiadowcy słabsza niż... A Boże. Płaszcz obrońcy. Tylko wojownik. No dobra, zobaczmy z czego to... A tak, no oczywiście. No to dawaj. Ups. Tak lepiej. Niech tak będzie. Aha. I nawet sobie to założę. No tak, jeśli dobrze kojarzę, można chyba wyciągnąć ulepszenia z tego. Nie, nie można, szkoda.
Well, like you said.
No, chyba z tego zrobić jeszcze dodatkowe rękawice. Albo i nie, bo nie jestem w stanie ich zrobić. No mogę dlaczego? Są od lekkich nogawic. Szlak. Dobra. Trudno. A jak wygląda w tym momencie porównanie zbroi obecnej zbroi Cassandry z moją starą zbroją? Aha, dobra. Zapomnijmy o tym. Hełm wolnych marki. Cassandra nie ma żadnego. Trzymaj. To jeszcze sprzedam tamto. No, w ten piękny sposób mam nową zbroję. Nie wygląda aż tak źle.
I mam znowu pusty ekwipunek, dzięki czemu mogę ruszyć tyłek znowu do zaziemia. Dobra, skoczę do Astrarium, a później udam się po te cholerne wilki. Tekstury siodła i mojego płaszcza tak chyba się nie lubią. A jak ja tam dojadę? Tędy? Yep, tędy. A to zsiadamy. Aj, aj. No to może być upierdliwe. Dobra. Lecimy. Wiesz co? Ty zacznij. O.
There are defenses prepared ahead. Prepare yourself.
O, ja pierwszy. A, szlag by się trafił. Wow. Ohohohohoho, boli, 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 boli. Oj, oj. Odsuń się! Jest, okej. Można wracać. Super. Czasami zupełnie nie czuję, że mam najlepszy pancerz w ekipie. No ale z drugiej strony tłukę się teraz z gościami, którzy mają o wiele wyższy poziom niż ja. Czy no, o wiele. Kiepsko, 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 odsuń się. Jeszcze raz. Jeszcze raz.
Mikstura. To było upierdliwe. I za każdego z tych buców dostałem tylko 10 złota. Lub mniej. No okej, to kolczasta łapa. O, okej, dobra. Aż sobie rzucę okiem od razu, co to jest. No, to ja rozumiem. Aha, tak, siódmy poziom. Ups. Kolczasta węż, szósty poziom. No ale to już ma sens, to już jest użyteczne. Nie powiem. Tak, teraz mogę zakręcić tędy. Jakoś tutaj pod tą radę podejść. Prawda? Nieprawda. Tędy. Wobec tego? Też nie? No, chować te astraria po kątach. No. Hop. Tędy nie da rady. Czuję się jak rogata żaba. Dobra. Tędy? To może tędy? A nie, chyba trzeba się cofnąć jeszcze bardziej. Tak? I wejść po prostu tędy. Ugh. <sighs> I było się pałować. Okej, tak czy inaczej to jest ostatnie astrarium, które muszę odnaleźć na terenie Zaziemia. Więc wskaże mi drogę do kryjówki astrariatów. Jak tylko to rozwikłam. To jest chyba najbardziej skomplikowana zagadka astrariów. To jest tak, jak ja to ostatnio zrobiłem? No, trzeba zacząć stąd.
To jest tak, zeszło dalej? A tak. Nie tak. Muszę już skończyć na jednym z ramion, więc bez sensu. Dobra, tędy. Źle. Jeszcze raz. To jest to. Teraz tak. Tak, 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 tak. Się zakapućkałem bez sensu. Konstelacja Draconis, powszechnie nazwana Wielkim Smokiem, konstelacja Draconis zazwyczaj przedstawiana jest jako smok w locie. Niedawno zaczęto kwestionować, czy podobnie było w starożytnym Imperium. Większość przedstawień smoków w Tevinterze zarezerwowana jest dla dawnych bogów. Dlaczego zatem mieliby poświęcić konstelację smokowi zwykłemu, skoro taką czcią darzyli smoki konkretne? Teorii tej wiarygodności dodają starsze wizerunki ukazujące Draconis pod postacią bardziej wężowatą. Być może przedstawiającą stwora morskiego lub nieznanego ósmego dawnego boga, który został wymazany z zapisków historycznych. Tak czy inaczej daje nam to namiar na kryjówkę, która jest tu. Przyjdź. No, wołamy konia.
Nothing to report, sir.
W tej chacie są rzeczy warte znalezienia, ale jest tam też odłamek, więc tą chatą zajmę się później.
Whoa. Yeah.
Ok, jesteśmy na miejscu. Prawie. O, zgarnę to od razu. Jest jeszcze coś? Aha. Onyx. Zapomniałem o nim ostatnio chyba. Chociaż nie jestem pewien. No i tutaj otworzyło się przejście, o którym wcześniej mówiłem. No tak, Emberium. Tu na górze też. Tam na dole też, ale wpierw kradnę tę skrzyneczkę. No. Wężowe ostrze. No i już. Ponieważ dalej nie mam żadnej osoby, która by się posługiwała sztyletami, to mogę sobie to wężowe ostrze wrzucić do kosztowności. Tylko co to jest? To jest... Czyli to jest... No tak. Dobra, zostawię to może. Nie wiem, jakie tam sztylety będzie miał mój zabójca, ale zostawię to tak na wszelki wypadek. Dobra, w takim wypadku mogę teraz ruszyć tyłek znowu na gospodarstwa i stamtąd udać się po wilki. A więc drogę.